Witam Was po długiej przerwie. Zapraszam na kolejne słowo Jezusa z mistycznych wizjach Cataliny Rivas. Drugie słowo. Jezus na krzyżu był sam i w tej chwili odnalazł w Dimasie całą miłość, której pragnął od swoich uczniów. W człowieku, który odważył się go obronić, podczas gdy ci, których kochał, wszyscy poza Janem, tchórzliwie uciekli, by nie dać się złapać i nie skończyć jak on. Mogło się wydawać, że jego najbliżsi przez ostatnie 3 lata nie byli w stanie naprawdę uwierzyć w jego słowa. Inaczej byliby tu, razem z nim. Natomiast ten człowiek, Dimas, w kilka minut uwierzył w jego boskość. Słysząc z jego ust prośbę do Ojca, odkrył prawdę i drogę prowadzącą do życia. Widział, jak Jezus umiera, trwając w pokoju ze wszystkimi, którzy się nie lękają, z nadzieją wobec tych, którzy w Nim pokładają nadzieję. Dimas chce uwierzyć w to coś, ponieważ sam znalazł się twarzą w twarz z nadzieją. Z wielkim trudem, bólem, ale i wzruszeniem zobaczył prawdziwe światło. Wypowiedział słowa, które uniosły go ku świętości. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. To te same słowa, które dziś wypowiadamy w konfesjonale. Ojcze, przebacz mi, bo zgrzeszyłem. Poprzedniej nocy, kiedy na początku swej męki Jezus cierpiał, żeby zbawić wszystkich ludzi, także Dimasa, ten dobry łotr nie spodziewał się nawet, że po wyjściu z więzienia, wyśmiany, wyszydzony jako najgorszy złoczyńca, spotka źródło miłości miłosiernej. Nie pomyślałby nawet o tym, że zanim zajdzie słońce, będzie wchodził do pałacu króla królów u boku księcia pokoju. Jezus dostrzegł w tym złoczyńcy przyjaciela, ponieważ przyjaciel to ten, kto w ciebie wierzy, kto ufa ci bez lęku. Przyjaciel to ten, kto współczuje ci, kiedy cierpisz, a nie ten, kto posypuje twoje rany solą. Przyjaciel to ten, kto chce zostać przy tobie aż do końca, nie słuchając krzyków potępienia oskarżycieli, sędziów, którzy obrażają i którzy chcą widzieć, jak umierasz w najgorszych mękach, gdyż ich serca pełne są okrucieństwa. Spojrzenie Jezusa zastąpiło uścisk, którym pragnął obdarzyć Dimasa. To jak dziś obejmuje wszystkich tych, którzy Mu ufają i oddają Mu swoją duszę. Pośród łez i bólu uśmiecha się i głosem pełnym czułości obiecuje: zaprawdę, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju.
Jeszcze raz Jezus otwiera swoje kochające ramiona dla grzesznika, wywyższając znów ponad sprawiedliwych i prawych tych ludzi, którzy żałują i okazują skruchę. W istocie, wśród tych, którzy umrą tego dnia, nie będzie najświętszym ten, kto pierwszy przestąpi progi chwały. Nie będą nimi również prorocy i męczennicy, którzy wywołują wielkie wesele w niebie. Będzie nim złodziej, może morderca, człowiek odrzucony przez społeczeństwo, pierwszy święty, kanonizowany jeszcze za życia przez samego Jezusa, święty Dimas. Mówi się, że przeciwieństwa się przyciągają. Bieda zachwyca Pana, nędza go pociąga, grzesznik jest dla niego wielkim wyzwaniem. Dlatego zniżył się ku nam, abyśmy zjednoczeni z Nim uwolnili się ze wszystkich pętających nas więzów. I tak spotykają się dwa przeciwieństwa. Z jednej strony puste dłonie człowieka, a z drugiej nieskończona miłość Boga. Dwa zjednoczone przeciwieństwa, połączone dwoma uczuciami, dwoma wychodzącymi sobie naprzeciw postawami, pokorą i miłosierdziem, tworzącymi razem most prowadzący do zbawienia. Błogosławiony jesteś, Dimasie, który zasłużyłeś na pierwszą kroplę zbawczej krwi naszego Odkupiciela, mocą Twojej wiary i dzięki Jego nieskończonemu miłosierdziu. O szczęśliwy bracie, który nie stałeś się dla Jezusa powodem rozczarowania, jakim staje się dziś wielu spośród tych, którzy powinni rozpoznawać Jego głos i kochać jeszcze mocniej. Błogosławiony jesteś, dobry łotrze, który zapomniałeś o swoich cierpieniach, by współczuć innym. Dlatego zasłużyłeś na łaskę, by sam Bóg udzielił Ci rozgrzeszenia, przemieniając Twój grzech w płonący stos Bożej miłości. Miałeś na tyle odwagi, by pouczyć Twojego brata Gestasa i w ten sposób z wysokości swojego krzyża głosiłeś Ewangelię za przykładem tego, którego dopiero co poznałeś. Zapraszając do współczucia cierpiącemu, Dimas dał swojemu bratu w godzinie śmierci całe swoje bogactwo, wszystko, co posiadał, wiarę, nową, lecz niewzruszoną wiarę, nadzieję w miłosierdzie Pana, w to, że otrzyma życie wieczne oraz miłość. Teraz pytam samą siebie i wszystkich moich braci, a my? Co jesteśmy w stanie oddać za tę miłość, którą oddaje się całkowicie, żeby nas zbawić? Może to, czego nam zbywa? Być może czujemy się hojni, kiedy damy komuś coś do jedzenia lub ubrania, gdy pomożemy materialnie potrzebującemu, a jednak ile razy zdajemy sobie sprawę z tego, że naszym obowiązkiem jest dawać braciom coś więcej niż chleb i ubrania.
Nie ma wątpliwości, że wszystkie te rzeczy są potrzebne, szczególnie w sytuacji klęski głodu, braku wody, wielkich problemów dzisiejszego świata. Musimy jednak pamiętać, że nie samym chlebem żyje człowiek. Powinniśmy pamiętać, że bogactwa materialne, posiadanie w obfitości jedzenia i picia nie daje człowiekowi prawdziwego szczęścia. W każdym, kto żyje w nieczystości, w chciwości i w innych pożądliwościach ciała istnieje wieczne nienasycenie. Gdybyśmy tylko zrozumieli, że sława i zaszczyty nie prowadzą do prawdziwego szczęścia, gdyż są ulotne i przemijające. Gdybyśmy tylko zdali sobie sprawę z tego, że aby być prawdziwie szczęśliwym, nie potrzeba nam doskonałego zdrowia fizycznego, pełnego brzucha, ucztowania ani ziemskich przelotnych przyjaźni. Dlaczego nie zanosimy do Boga Jego braciom? Dlaczego nie niesiemy im Jego słowa, miłości, której doświadczyliśmy, wiary, której jesteśmy świadkami? Nie zdajemy sobie sprawy z powagi naszych zaniedbań. Bóg kocha tych, którzy obdarowują innych z radością. Bóg odpowiada na nasze potrzeby i pragnienia. Kiedy ofiarujemy innym z radością naszą wiarę i miłość, sami będziemy napełnieni, niczym obfita kiść winogron, z której inni mogą zrywać dobre owoce, by zanosić je kolejnym potrzebującym. Podczas spotkania w owych dniach Jezus powiedział do mnie: Istotą mojego przesłania jest to szczęście, które płynie z miłości i całkowitego oddania się mojemu Ojcu i wam, ludziom. Wszystko, co powiedziałem i uczyniłem, było po to, aby inni zarazili się moją głęboką radością, aby również radość moich uczniów była prawdziwa i osiągnęła taką pełnię, jak moja radość. Córko moja, mówił dalej Pan, ciężka jest bitwa, którą staczam z poranionym ciałem domagającym się swoich praw, z coraz gęstszymi ciemnościami wokół mnie, będąc tak daleko od tych, za których oddaję swoje życie. Wszystko to sprawia, że boję się śmierci, chociaż w moim istnieniu niosę całą możliwą miłość dla stworzeń, które czekają na zbawienie. Niepokój i grzech zadają ból mojemu ciału, coraz słabszemu przez upływ krwi płynącej po mojej skórze w tej ciężkiej chwili próby. Błogosławieni jesteście, gdy zgadzacie się dzielić moje cierpienia i moje miłości. Błogosławieni wszyscy, którzy dobrowolnie przyjmują to zjednoczenie z moimi najgłębszymi przeżyciami, którzy utożsamiają się z moim głębokim pragnieniem ofiary, którzy przeżywają ze mną ukrzyżowanie jako niezwykłą lekcję udzielaną nieustannie.